Dzień dobry Państwu, Dzidek teraz kłania się. Dzisiaj mamy 21 maja 2024 roku. Baltic Hub, kolejna relacja. Chciałem nadmienić, że po wczorajszym załamaniu pogody w Gdańsku praktycznie nie ma już śladu. Wszyscy widzieliśmy obrazki, co się działo w Gnieźnie. Natomiast w Gdańsku, przez Gdańsk w godzinach takich późno wieczornych, 22, przeszły wielkie opady deszczu. Także ulewa trwała mniej więcej 30 minut, niezbyt długo, no ale bardzo intensywnie. W dniu dzisiejszym, tak jak mówiłem, 21 maj 24, pogoda mamy bardzo już ładną, 18 stopni na plusie, natomiast godzinę mamy w tej chwili pół do dziewiątej. Także szykuje nam się bardzo ładny dzień na Baltic Hub. Praca w re, można powiedzieć, betonowanie, ciąg dalszy betonowania oraz tutaj już widzę, Państwo też będą mieli okazję zobaczyć szlifowanie tego betonu. Także naprawdę dużo się dzieje na Baltic Hub. Także warto pozostać z moim filmem aż do samego końca. I tak jak powiedziałem, zapraszam serdecznie na film. Osoby jeszcze, które nie subskrybowały mojego jeszcze kanału, zapraszam do subskrypcji. Jeżeli film się podobał, oczywiście do zalajkowania, łapkę w górę. No a jeżeli czują Państwo jakąś ochotę, weny twórcze mają na komentarz, zapraszam szczerze do sekcji komentarze. Tam można podzielić się swoją opinią na temat tej budowy, no i nie tylko. Także zapraszam serdecznie, życzę spokojnego, udanego wtorku. Dzidek teraz, do widzenia, cześć, trzymajcie się.